To o czymś mówi, to o czymś świadczy. Polska jednak jest bogata w juniorów. Ja myślę, że to tutaj wnioski nasuwają się same. Musimy chuchać, dmuchać i dbać o to, żeby Polska szkoliła dalej juniorów, żebyśmy zajmowali się, nie skreślali ich, żeby nie zostali wybierani przez zawodników zagranicznych. Musimy po prostu o te nasze bursztyny dbać naprawdę bardzo mocno.
No, bursztyny, to delikatnie o złotka. No.
O złotka, o nasze brylanty, może tak, tak?
Drodzy Państwo, mamy zmiany. Spójrzmy, jak to wygląda. Za Srokę jedzie Piaszczyński i Emil Sajfutdinow drugi raz w tym meczu za Jonasa Davidsona, ale tym, tym razem jest to rezerwa zwykła. I tak stoją na kresce startowej. Piaszczyński biały kask, niebieski Sajfutdinow. Trzecie pole startowe Robert Miśkowiak i czwarte pole startowe kask czerwony Krzysiek Buczkowski. Krzysiek Buczkowski ma to do siebie, że druga część meczu wychodzi mu lepiej niż pierwsza. Zobaczymy, czy tak będzie teraz.
Zobaczymy, czy się potwierdzi twoja teoria, tak?
Obserwacja. Taśma w górze. Miśkowiak. No, będzie upadek. Orek. Niestety, drodzy Państwo, Krzysztof Buczkowski jest zawodnikiem, który jest najbardziej poszkodowany w tym wyścigu. Nie dość, że upadł, nie dość, że przeleciał, to jeszcze dostał motocyklem, dokładniej to dostał w głowę.
To chyba dostał motocyklem, jak dobrze widziałem.
Tak więc niestety stało się to, na co, to czego nie chcieliśmy oglądać, ale zobaczmy to raz jeszcze. Czy jeszcze mamy, tak, jest inne ujęcie kamery, jest obok nas sędzia. Przypomnę, Krzysiek Buczkowski, kask czerwony. Już mam informację, że dramatyczny.
Ale że dostał kołem w plecy.
Krzysiek Buczkowski zostaje wykluczony, to jest decyzja sędziego. Widać było wyraźnie, że na tym przejeździe, tym dojeździe do pierwszego wirażu zdecydowanie zmienił